Cześć, witam na moim kanale, z tej strony Simon D. I dzisiaj chcę przedstawić Wam dziesięć ciekawostek o życiu w Irlandii Północnej. Słuchajcie, to są rzeczy, które są dla nas bardzo oczywiste. Jest to wyspa, więc jest troszeczkę inaczej, troszeczkę bardziej nietypowo. Także słuchajcie, zapraszam. Zobaczcie sami, co tutaj się wyprawia i co jest innego. Ciekawy jestem, co Was zaskoczy najbardziej. Piszcie w komentarzach, koniecznie. Numer jeden. W roku mamy nawet dwieście dwadzieścia pięć dni deszczowych. Tak, niestety aura nas tutaj zupełnie nie rozpieszcza, a generalnie pogody można opisać tak, że padało lub będzie padać. Te dni bez deszczu częściowo trzeba sobie przeliczyć tak, że wypadają także zimą, chociaż niewiele z nich wypada zimą. No i słuchajcie, przez to generalnie latem tak naprawdę możemy się spodziewać tak samo wszystkiego. Także dwieście dwadzieścia pięć dni deszczowych, Irlandia Północna, tak to wygląda. Numer dwa. Przynajmniej dwa razy w roku trzeba poświęcić troszeczkę czasu na to, żeby domyć swój podjazd lub podwórko, jeżeli takie macie. Niestety aura sprzyja tutaj temu, że wszystko, ale to absolutnie wszystko zarasta mchem i glonami. Jest tak duża wilgotność, że bez dwukrotnego mycia w roku po prostu zarośniecie. Numer trzy. Niemal każdy w domu i praktycznie w każdym domu jest suszarka bębnowa tak zwana. Niestety suszenie, e, prania tutaj na lince jest możliwe tylko kilkadziesiąt dni w roku raptem, a wilgotność, która średnio wynosi osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu pięciu procent, no skutecznie utrudnia suszenie, e, prania w domu na takich standardowych suszarkach, jakie mamy w Polsce. Czyli suszarka jest, że tak powiem, obowiązkowa. Numer cztery. Słuchajcie, ciekawostką jest to, że większość liczników prądu To są liczniki po prostu na doładowania. Idziecie z taką kartą na stację paliw i wykupujecie na przykład dwadzieścia pięć lub pięćdziesiąt funtów energii elektrycznej. Licznik Wam od razu sam przelicza wszystko, dostajecie kod, musicie ten kod wbić sobie po prostu w ten licznik, jak na kalkulatorze tak naprawdę i wszystko. Tak to wygląda. Niewiele naprawdę osób, przynajmniej tutaj w Irlandii Północnej, posiada licznik, na który przychodzi po prostu co miesiąc zwykły rachunek. dziewięćdziesiąt procent osób no, korzysta po prostu z liczników takich, na które trzeba wbijać do ładowania. Też taki posiadam. Tak to jest. Numer pięć. Niemal w każdym domu na wyspie, w Irlandii Północnej czy też w Anglii znajdziecie staroświecki, ale za to bardzo przydatny i fajny kominek. Nie każdy to lubi, bo ludzie mówią, że robi się kotłownia w pokoju, ale tak naprawdę nic nie zastąpi tego ciepła od prawdziwego, żywego ognia w domu, więc kominek jest rzeczą standardową. Dlaczego? Ano dlatego, że po prostu ułatwia to ogrzewanie. Generalnie domy ogrzewane są olejem, ale kominek jest standardem. Bardzo często jest też podłączony do systemu centralnego ogrzewania, czyli grzeje też wszystkie grzejniki, czyli ma tak zwany backboiler. Dobra. Numer sześć. I tu taka ciekawostka, która nie jest za bardzo fajna tak naprawdę. Eee, słuchajcie, w pracy długa przerwa, czyli taka przerwa na lunch, która trwa pół godziny, nie jest przerwą płatną, więc pracujemy tak naprawdę codziennie osiem i pół godziny, a nie osiem. Dlaczego? No bo tak jak powiedziałem, krótka przerwa piętnastominutowa jest owszem, jest płatna i wypada ona średnio około dziesiątej, natomiast przerwa dłuższa, lunchowa, jest to przerwa półgodzinna i ona jest zupełnie niepłatna. Dlatego w pracy spędzamy pół godziny więcej. Numer siedem. Włączniki światła w łazienkach. Otóż ciekawostką jest to, że większość łazienek wyposażonych jest we włączniki światła, tak zwane pull cordy, czyli takie sznurek, takie sznurki zwisające z sufitu. Po prostu trzeba pociągnąć za taki sznurek, żeby załączyć światło. Tak samo ciekawostką jest to, że nie znajdziecie generalnie w łazience, przynajmniej na pewno nie znajdziecie legalnego gniazdka, do którego można było podłączyć chociażby suszarkę do włosów czy coś w tym stylu. Znajdują się czasami gniazdka, które umożliwiają podłączenie tylko i wyłącznie golarki. Taki standard, takie prawo i niestety nic z tym nie można zrobić. Numer osiem.
Bardzo dużo domów w Irlandii Północnej, czy też w Anglii, posiada własne garaże. Może nie te domy we wielkich miastach, bo tam przeważnie nie ma na to miejsca, ale w mniejszych miejscowościach i tak jak tutaj w Irlandii Północnej, bardzo dużo domów posiada własne garaże. Natomiast ciekawostką jest to, że nikt tak naprawdę samochodów w garażu nie trzyma. Dlaczego? Ano dlatego, że tak naprawdę kondensacja i wilgotność jest tak wysoka, że lepiej trzymać samochód na zewnątrz w miejscu przewiewnym, no i w związku z tym garaże zamieniają się w manscave'y, czy też jakieś, że tak powiem, składziki podręczne na klamo-, klamoty domowe. No tak to już tutaj po prostu jest. Samochód trzymany w garażu skoroduje szybciej niż ten, który będziemy trzymali na zewnątrz. No, taki fakt. Numer dziewięć. W zasadzie bardzo, ale to bardzo ciężko jest spotkać kogoś, kto kąpie się tutaj w jeziorach. Dlaczego? Ano dlatego, że woda jest po prostu w nich zbyt zimna. Jest zimna, jeziora nie są raczej przystosowane do kąpieli, natomiast często można zobaczyć ludzi pływających w morzu czy też w oceanie, gdzie temperatura jest naprawdę niska, ale często ubrani są w pianki. Jeziora nie są niestety tak popularne jak w Polsce, czyli kąpielisk nad jeziorami w zasadzie nie uświadczymy. Mogą to być ewentualnie jakieś mariny, gdzie woduje się skutery wodne i inne. A jeziora mamy naprawdę duże. Mamy też jedno największe w Europie i nazywa się ono Lough Neagh. Numer dziesięć. Kiedy w Irlandii Północnej temperatura osiąga około piętnaście stopni, chociaż nie zawsze, bardzo popularne staje się to, że ludzie zaczynają już chodzić w krótkich spodenkach, w krótkich rękawkach. Powiem Wam szczerze, nawet mi się zdarza. Jestem tutaj dziesięć lat, człowiek się przyzwyczaja do tych innych temperatur. Tutaj temperatury są po prostu inne. Nie ma mroźnej zimy, ale też, e, nie ma ciepłego lata, więc te piętnaście stopni wydaje się już być całkiem spoko. No, ale nie zdziwcie się, kiedy zobaczycie kogoś przy dwóch, trzech stopniach, e, w plusie, e, zasuwającego w krótkich spodenkach. To zupełnie normalny widok. To chyba tyle. Jeżeli podoba się Wam taki cykl, taka seria, którą chcę wprowadzić na mój kanał, zostawcie łapę w górę, zostawcie po sobie komentarz i naróbcie troszeczkę hałasu, jakieś łapki, po prostu zostawcie po sobie ślad. Ja zapraszam na więcej i będzie tego więcej. Specjalnie dla Was nowa play, playlista pod tytułem dziesięć.